Kobiece testy najczęściej przyjmują formę zadawania niewygodnych, niekomfortowych pytań, stawiania faceta w trudnych sytuacjach, rzucania mężczyźnie różnych wyzwań i niezgadzania się z tym, a także podważania jego decyzji, jego propozycji, jego zachowań, czy podważania jego zdania. Kolejną kategorię nazywam testami desperacji seksualnej. To są sytuacje, gdzie dochodzi do jakiegoś zbliżenia, czy raczej próby zbliżenia fizycznej, intymnej z twojej strony, czyli na przykład próbujesz kobietę pocałować, ona się odchyla. Tu kluczowe jest to, żeby nie tracić fasonu, żeby nie zacząć tłumaczyć się teraz kobiecie albo mówić, że oj, przepraszam, że w ogóle miałem czelność ci zaproponować, żebyśmy pojechali do mnie, albo jakaś obrażać się i pytać dziewczyny, czemu się odchyliłaś, czemu się odchyliłaś, jak chciałem cię pocałować. I nawet to nie musi być wyrażenie na poziomie werbalnym, ale kobieta może to bardzo łatwo wyczuć na bazie tego, jak ty się z czymś poczułeś. Czy nie masz do niej urazy, czy nie jesteś zawiedziony, bo liczyłeś na to, że akurat dzisiaj wylądujecie w łóżku, albo że poczujesz ciepło jej ust na swoich ustach. To jest często bardzo subtelne, kobiety są na to bardzo wyczulone i chcą zobaczyć, na ile ty jesteś desperacki do tego, żeby do niej się zbliżyć, żeby zaspokoić swoje potrzeby bliskości, intymności, seksualności, ale nie z takiej pozycji, że wy wspólnie tym się dzielicie i macie super doświadczenie, ale bardziej z pozycji desperacji, braku i pustki.